Mam tutaj razem ze mną pana Tomasza Karolaka, który gra jaką rolę w naszym filmie?
Ja jestem dyrektorem szkoły. I nasz rok szkolny zakończymy naszym SMT, czyli szkolnym Mam Talent.
I to jest bardzo poważna i odpowiedzialna rola w tym filmie. Panie Tomasz, jedną z piękniejszych rzeczy, jaką widziałam, jaką pan odegrał, to w serialu 39,5, tą scenę na dachu, gdzie Stachu, Stachu, pamiętasz ten koncert na dachu i zaśpiewał pan Zabiorę cię właśnie tam, do swojej wybranki. I czy uważa pan, że szalone rzeczy trzeba robić i spełniać marzenia?
A, no oczywiście, że tak. No to jest, ja w ogóle w życiu też wykonuję takie szalone rzeczy. Może teraz trochę mniej, bo jestem też ojcem, prawda, mam dzieci, ale kiedy przeżywałem różnego rodzaju miłości romantyczne, no to zdarzało mi się robić takie szalone rzeczy, jakieś rajdy gdzieś po coś do jakiegoś innego miasta i powroty, albo nie wiem, chodzenie po górach, żeby pokazać tej, w której się zakochałem, że jestem taki twardy i taki wspaniały. Tak, tak. I śpiewanie piosenek też było, też było, też było.
Też było. I to były serenady, czy to było coś?
No to były takie różne, bo ja jestem takim, bardzo lubię piosenki rockowe, więc też były śpiewy, prawda, rockowe, po to, żeby ta właśnie, którą kocham, zauważyła, że ja jestem dobry <laughs> wokalista i tak dalej.
Mhm. Co by pan radził młodym ludziom, którzy boją się, chcieliby spełniać marzenia, ale brakuje im tego właśnie tego czegoś?
Wiecie co, jeżeli wam mam coś poradzić, ja zawsze mówiłem, bo mi się zawsze wszystkie moje marzenia spełniają. A dlatego, że nigdy nie słucham nikogo, nauczyłem się nie słuchać nikogo, kto mi mówi, prawda, że coś jest niedorzeczne tego. Zawsze róbcie to, co czujecie, nawet jeżeli to ma się zakończyć porażką albo fiaskiem, to znaczy, że tak musiało być i to nas tylko wzbogaca. Ale ja tak myślę, że jeżeli szczerze kochacie i ktoś was szczerze kocha, to wszystko będzie dobrze.
I tak jest chyba z każdym marzeniem, czy to chodzi o marzenie, czy to chodzi o miłość.
Tak.
I tym chyba zakończymy dzisiejszy odcinek.
Tak jest.
Bardzo serdecznie panu dziękuję.
Bardzo dziękuję was, pozdrawiam i zapraszam na film.
Obserwuj nas na YouTube, Instagram i TikToku.
Nie zapomnij subskrybowania naszego kanału.
Widzimy się na premierze filmu już 8 listopada.